Hejka, tutaj Lumi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj mamy taki piękny dzień, myślę, że chyba pójdę sobie na jakąś plażę albo się opopalać. A i w ogóle słuchajcie, ja jeszcze bardzo chcę pozdrowić Kubę siedem siedem osiem i Julia Julia. Bardzo was pozdrawiam, a jeżeli chcesz zostać na przykład pozdrowiony w następnym odcinku, wystarczy, że zostawisz subika z dzwoneczkiem i napiszesz komentarz pozdrawiam i łapkę w górę.
Halo, halo.
Ja nie mogę, ja nie mogę, zobaczcie, kto wrócił. Tatuś, tatuś, jak to się stało, tak szybko wróciłeś? Ja się tak martwiłam o ciebie.
No słuchaj, wróciłem, wróciłem, kurczę, już tutaj jakiś czas, słuchaj, temu i, i wiesz czemu wróciłem?
Ale super!
Specjalnie, żeby powiedzieć ci, że dzisiaj idziesz do szkoły, słuchaj. Tak naprawdę pierwszy twój dzień, zobacz, książki tutaj już e, są kupione wcześniej.
Co? Słucham? Dzisiaj?
Dokładnie tak.
Dzisiaj to ja idę na plażę, a nie do szkoły.
Szybko, słuchaj, zbieraj się, bo na ósmą jest rozpoczęcie, a za, zaraz jest ósma, a dokładnie za dziesięć minut, także masz dziesięć minut. Słuchaj, ja już idę.
Dobra, zaraz zejdę, zaraz zejdę na dół.
Zejdź na śniadanko, szybko ci coś ugotuję i lecimy, lecimy na rozpoczęcie, także dawaj, ruchy, ruchy, ruchy.
Dobra, dobra, okej. Słuchajcie, ale super, że mój tatuś wrócił. Każdy, kto się cieszy, zostawia łapeczkę w górę. Ale wiecie co? Dzisiaj idę do szkoły i poznam nowe koleżanki. Tylko jest mały problem, jak oni zareagują na to, że ja mam po prostu płetwę. Ale dobra, słuchajcie, idę na dół na śniadanie, bo taka jestem głodna. No trudno, nie pójdę na plażę. Chciałam się pokąpać, popływać sobie, a tu nikt zwykle nic z tego nie wyszło. No to dobra, tata, co tu masz dla mnie na śniadanie?
Dobra, siadaj tutaj ładnie. y, Akurat, słuchaj, tak się składa, że mam dla ciebie tutaj pyszne owocki, ale to nie wszystko, bo jeszcze, kurczę, mam, słuchaj, indyka dla ciebie tu.
O, owocki. Na śniadanie indyka?
I no, kurczę, dosyć pysznego w dodatku i tu już ci, słuchaj, kanapeczki zrobiłem jeszcze do szkoły, żebyś nie zgłodniała.
O, jeszcze kanapeczki, to one tam na dół trochę lecą.
Okej.
O, hmm, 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 ale dobra.
Także dawaj szybciutko, bo masz jeszcze siedem minut. Słuchaj, chodź, ja, ja tutaj już autko w ogóle odpaliłem, także...
Dobra, dobra, jem. Tato, tato, a powiedz, a co tam u ciebie słychać? Wszystko dobrze? Już wszystko jest okej?
Ty, ale ty mnie tutaj nie zagaduj, słuchaj, spóźnisz się i będzie.
O, bo mi się tak...
Słuchaj, dostaniesz uwagę.
Bo ja się wstydzę. Jak ja pójdę do szkoły i powiem, że ja mam płetwę? Co oni sobie o mnie pomyślą wszyscy?
Słuchaj, nie martw się, nie martw się. Ty ogólnie jesteś, słuchaj, fajną dziewczyną, na pewno wszyscy cię polubią.
No to to ja wiem, że ja jestem taka superowa.
Czekaj, ty, coś, coś się z autem psuje, ty wyrzuca mnie z auta w ogóle. Co wsiądę?
Co?
Ty kurczę, coś, coś, coś się popsuło, czekaj, ja to muszę zreperować.
O, to, to, to ja i wracam do domu, nie muszę iść do szkoły, pa, wracam do domu, wracam do domu.
Poczekaj. Ty, czekaj, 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 stój, stój.
Co się stało?
Ja nie mogę, samochód nam się popsuł. Mam, słuchaj, musisz, wiesz co zrobisz? Weźmiesz łódeczkę i popłyniesz, słuchaj, na drugą stronę jeziora. Tam jest y, po prostu łódka i tam.
Ej, a to, to może ja najpierw zadzwonię do G-Playa i mu powiem o tym.
Dobra, to powiedz, niech on czeka na ciebie najlepiej po drugiej stronie jeziora już.
Dobra. Dobra, to ja idę do domu. Tu gdzieś był taki telefonik, taki niewidzialny, pamiętacie? Gdzieś to było, tylko nie pamiętam gdzie. A tu jest, dobra. Tak. Dum, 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 Do domu. Halo, halo, GPlay, czy ty mnie słyszysz? O, to się właśnie pojawił. GPlay, słyszysz mnie?
No co jest, co jest? Idę na plażę się kąpać, o co chodzi?
Słuchaj, jest taka sprawa, że ty musisz po mnie przyjechać na drugą stronę rzeki, bo nie zdążę po prostu do szkoły. No przyjedź po mnie, tak?
No dobra. Dobra, nie ma sprawy, słuchaj, przyjadę, akurat tutaj byłem na rybach, także zaraz po ciebie wpadnę. E, To, to popłyń tam i się w okolicach szkoły, bo ty dziś do szkoły masz, tak?
No, dobra. Mm, niestety boję się, co oni o mnie pomyślą, że jestem jakaś wariatka.
Spokojnie, dawaj, szybko, szybko. Ruchy, ruchy i płyń.
No dobra, dobra, papa, buziaczki, papa. Ale super, GPlay po mnie tutaj yy, pojedzie, to ja sobie pójdę i popłynę. Nie wiem, gdzie jest teraz tatuś, ale on pewnie się tam dobrze miewa gdzieś. Dobra, no to słuchajcie, to ja idę tutaj sobie teraz na dół szybko, no bo nie zdążę, nie zdążę tej szkoły, w ogóle jestem nieprzygotowana. Ja tu miałam sobie dzisiaj popływać i co, ja mam do szkoły iść? Oszaleli? Ej, chłopczyk, dawaj mi tą łódkę. Ja, ja, ja tu muszę sobie najpierw pierwsza popłynąć. O nie, o nie, o nie, o nie. Ja chyba nie umiem pływać łódką. I co to teraz będzie? Specjalnie może nie zdążę do szkoły. Nie, wysiadam z niej, ona jest jakaś dziwna ta łódka, słuchajcie. Ja tu z tym burgerkiem, o, szybko pobiegnę do tej drugiej. I może mi się uda, ale byłoby po prostu super. No dobra. I hop, płyniemy, płyniemy. Ja, patrzcie ile rekinów, patrzcie ile rekinów. Ja nie mogę, ja nie mogę, ale numer.
Ratunku, ratunku, pomocy, pomocy.
Nie. Kto to woła?
To ja, to ja tutaj wołam pomocy, pomożesz mi?
Ty? Ty wołasz pomocy?
Tak.
Ty w ogóle umiesz mówić?
Ja, ja, ja jestem krabikiem, widzisz? Jestem krabikiem, fajnie, fajnie wyglądam.
No, krabik, ogólnie jesteś ładny, ale wiesz co? O jakim cudem ty w ogóle...
Widzisz? Ja zobacz, że, że ja potrafię, jak ja działam jak kameleon, potrafię się normalnie tutaj zamieniać kolorami, he?
Jo! No nie... Ej, a czemu teraz tyle rekinów tutaj pływa? Nad moją wodą?
No, one są, ja kurczę z nimi walczę, patrz, a no chopa, jak uciekają, uciekają ode mnie, boją się normalnie krabika.
Pokaż.
Słuchaj, jak coś...
Ja nie mogę. Ty, krabik, dobra, ja szybko, ja lecę, bo ja lecę do szkoły, po szkole do ciebie przyjdę, dobra? Po szkole do ciebie wpadnę.
No dobra, ale, ale, ale słuchaj, pomożesz mi na chwilę?
Ale co się stało? No, a co mam ci pomóc?
Y, bo dzisiaj się zaczął rok szkolny i mi tu w ogóle popsuli, popsuli mi dom tutaj.
O kurczę. No dobra, to ci pomogę, bo w ogóle wiesz co, ja nie chcę iść do szkoły. Tak mi się nie chce.
A no, właśnie e, myślałem, że ty też jesteś, wiesz co, taką, takim bachorkiem, który mi tutaj będzie niszczył, ale widzę...
Ej, ja nie jestem żadnym bachorkiem. Ja jestem prawdziwą syreną i to bardzo mądrą syreną.
Ty, to też jesteś ze świata wodnego.
Widzisz, jak ja mam ogon?
Ty,
Tak, i się boję iść do szkoły, bo będą się wszyscy ze mnie śmiać, jak z ciebie, krabiku.
no co ty, pomożesz mi, bo mi tutaj te, słuchaj, nic po nie zniszczyli.
No, no dobra. Wszystko ci bo... Co, co ja mam tutaj zrobić? Powiedz mi wszystko.
Y, No, no trzeba po prostu odbudować. Tutaj w skrzynce są jakieś materiały. Ja nie umiem budować, bo ja nie mam tyle siły, jestem za mały. Ja tutaj zupę sobie właśnie ugotowałem y, z marchewki. Jak coś, to cię, to cię poczęstuję. Chcesz?
No dobra, ale ja mam tutaj dużo rzeczy. Ale, yy, dobrze, dobrze, daj mi tą zupę z marchewki, daj, daj. Zupę z marchewki, o fu, ale to pewnie będzie niedobre, o ble, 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 ble.
Dobra.
Dobra, ja mu tutaj szybko wszystko ładnie odbuduję. I wiecie co, i trzeba iść do tej szkoły, no co ja, co ja rodzicom powiem? Jeszcze ta moja mama? Ta wariatka?
Proszę, zu- zupka zaserwowana w moim domku. O, dziękuję, ale tutaj jeszcze tylko dach.
A,
Jakbyś zrobiła dach, to już by było mega.
a tu jeszcze dziura jest? Ojejku, ojejku, no dobrze, dobrze, tutaj się zaraz, tutaj nie, no dobra.
No. E, tutaj nie. Dobra.
To tak.
I dach, żeby mi na głowę nie ciekło i będzie super.
Ej, ale ci przez te liście to na pewno coś tam cieknie przez tą głowę.
Nie, jest super, dobra. Ja już tutaj idę po rodzinkę, słuchaj, będziemy, będą się tu wprowadzali.
Super, fajnie.
Dziękuję za pomoc.
Dobra, to papa, słuchajcie, ale się cieszę, bo mu temu krabikowi pomogłam. To teraz lecę do tej szkoły. Jak myślicie, dobrze wyglądam? Nikt nie będzie się mnie czepiał. Może tak tego ogona w sumie trochę nie widać. Ale dobra, lecę szybko. Ja już jestem dawno spóźniona. W ogóle gdzie ta szkoła? W którą stronę to się szło? A, dobra, chyba tędy, chyba tędy. Kiedyś gplay mi coś pokazywał, że to tędy było. Ale dobra, szybciutko, szybciutko, szybciutko. Tutaj lecę. Dzień dobry, dzień dobry. Ja przyszłam y, na rozpoczęcie roku szkolnego.
O, dzień dobry.
Nazywam się Lumi.
O, to pani chyba się spóźniła, bo rozpoczęcie roku skończyło się godzinę temu. Jak tutaj widać, ja już w- w- zamykam szkołę.
Musiałam krabikowi pomóc. Niech pan wybaczy, krabikowi musiałam pomóc.
Jakiemu krabikowi znowu?
No krabikowi, no nie wie pan, co to krab jest?
Y, Dobra, ja muszę sprawdzić tutaj panią w dzienniku, zapraszam, ale chwila, proszę się odwrócić.
Dobrze, dziękuję.
Ale,
Ej, ale proszę pana, proszę mnie nie podglądać. Proszę pana, proszę pana, niech pan, pan nie podgląda.
ale, ale pani jest chyba, kurczę, tutaj jakimś, nie wiem, istotą morską i ja nie wiem, czy my tu.
Y, nie, nie, proszę pana, to tylko taka sukienka. Panu się coś wydaje. Tylko sukienka.
Aha, no dobrze, chwila, sprawdzimy. E, Lumi, tak? No jest coś, jest tu coś.
E, tak, oczywiście, Lumi. Najlepsza dziewczyna.
Dobrze. Okej, to odznaczam, że pani tutaj w ogóle się zapisała. No to ogólnie zostaje pani przyłączona do klasy pierwszej A.
Oj, a tu ciężko przejść przez tą... Ojejku, ojejku.
Y, widzę, że pani ma problem, ja tutaj pani pomogę.
Tak, bo to taki mój strój, wie pan, takie problemy czasami.
Tu, tutaj mamy klasę pierwszą A i tutaj b- będzie, będzie się pani uczyła.
Ja nie mogę. Proszę pana. A czemu tu jest tyle książek?
Y, ja, no bo trzeba wszystkie przerobić w ogóle będzie przez cały semestr, także będzie sporo, sporo czasu na nadrobienie. W ogóle ma pani, gdzie pani ma jakiś plecak? W ogóle jest pani przygotowana do zajęć?
No nie, bo wie pan co, ja się przeprowadziłam ostatnio, ja po prostu nic nie mam, ale po co mi do szkoły plecak nosić? Po co to komu?
Normalnie e, wszystko było napisane na stronie, co wymagamy tutaj, inaczej pani zostanie zwolniona.
Ale ja nie mam w domu internetu, ja nie mam internetu w domu.
No to pani zostanie zwolniona najprawdopodobniej, jeśli pani nie, nie, nie wykona tych zadań.
Nie, nie mogę, ja muszę się uczyć. Muszę się uczyć, już mi tak mało szkoły zostało, muszę się uczyć, muszę chodzić do szkoły. A tutaj co mamy?
Zapraszam do góry, mamy tutaj salę muzyczną, tutaj się pani będzie uczyła muzyki.
O, ale super! Będę mogła śpiewać, to ja tutaj pójdę zaśpiewam panu. Lumi jestem, Lumi, fajna dziewczyna, Lumi, syrena, Lumi.
Dobra, dobra, proszę pani, na razie jeszcze się lekcje nie zaczęły, także proszę tutaj nie śpiewać, ale jeszcze pokażę pani stołówkę.
Dobrze, dobrze, nie będę już śpiewać.
Ogólnie tu abonamencik kosztuje dziesięć sztabek złota miesięcznie, także jak pani by była zainteresowana, tutaj pyszna zupka pomidorowa, można spróbować.
Ale wie pan co, ale proszę pana, a jak ja nie mam pieniążków, a będę głodna, to co wtedy?
No to, to trudno, no to niestety musi pani.
No, ale ja będę głodna, ja tak lubię sobie zjeść. Wie pan co, Lubię jeść, to może za darmo jakoś się umówimy.
Ale ja, ale ta syren, ty jesteś syreną, kurczę.
Ej, no, no, nie patrz się, nie jestem syreną.
Ja widzę z tyłu normalnie twoją płetwę.
Proszę pana, pan, pan się nie może patrzeć, ja nie jestem syreną, to jest mój strój wyjątkowy, żeby wszyscy się na mnie patrzyli w sumie.
Dokładnie. No nie wiem, wiesz co, nie wiem, co o tobie w ogóle inne dzieci pomyślą, ale mam nadzieję, że będziesz zaakceptowana tutaj w klasie.
Ale dobra.
W ogóle wszyscy już się poznali, tylko ty się nie zapoznałaś z nimi.
No,
Mieliśmy dzisiaj takie spotkanie, no mam nadzieję, że się jakoś zaklimatyzujesz i zintegrujesz z klasą. Także ja zamykam szkołę i zapraszam jutro na zajęcia.
no dobrze, no to w takim razie do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Ej, słuchajcie, on... Myślicie, że on dobrze myśli, że jestem syreną? Czy dał się nabrać, że to niby taki strój? Nie wiem, jak to będzie, ale teraz muszę lecieć po plecak, bo ja plecaka nie mam. No ja nie to bym sobie na tej plaży siedziała, ale dobra. Trzeba szybko tutaj sobie lecieć, tak raz, dwa. Tutaj mamy jakiś sklep. Hmm, to może do tego sklepu tam pójdę, no no nie wiem. Tutaj otworzę te drzwi. Dzień dobry.
Mhm, mhm. Dzień dobry, witam.
O Jezu, Jezu, niech ona mnie tylko nie zobaczy, niech ona mnie tylko nie zobaczy, ja się może tu schowam.
A drzwi proszę tutaj za sobą zamykać. Co jest, kurczę?
Ona nie na mnie nie patrzy, ja nie mogę, patrzcie, G-Playka, G-Playka tutaj jest.
Co to za klientka?
Ja się, jakoś muszę się tu jej schować przed nią.
Dobra. Wyliczymy teraz pieniążki. Dzisiaj tyle plecaków się sprzedało, także trzeba będzie wszystko przeliczyć. Dobra, także raz, dwa.
Ale brzydula z niej jest, ja nie mogę.
Okej.
Ale brzydula.
Ale dzisiaj zarobione. Przepraszam, w czymś pomóc. Ej!
Ej, nic nie trzeba, nic nie trzeba.
Co, co ty tutaj robisz?
Ej!
Ej, co, co ty tutaj... Ja, ja wiem, kim ty jesteś.
Ej, miałaś mnie nie rozpoznać! Miałaś mnie nie rozpoznać, G-Playko jedna okropna.
Ej, to jest mój sklep, słuchaj, ja cię tutaj nie chcę widzieć. To jest jedyny sklep w mieście, gdzie sprzedaje się plecaki i książki i ja ci nic nie sprzedam, haha.
Ej, ale wiesz co, ym, no ty w sumie nie musisz mi nic sprzedawać, ale, ale ja nic nie mam, G-Playka, co ty gadasz?
Ej! Oddawaj to. Oddawaj, słuchaj.
G-Playka, ja nic nie mam, nic nie mam.
Wiesz co, zaraz zadzwonię na policję, pójdziesz do więzienia, chcesz tego?
No dobra, już ci oddam. No bo słuchaj, ja nie mam plecaka, ja chciałabym jakiś plecak sobie kupić. Ile u ciebie kosztuje?
Słuchaj, ja ci nie sprzedam, bo ty, ty zarywasz do mojego chłopaka, który będzie niedługo ze mną brał ślub, słuchaj, i, i nie ma opcji w ogóle.
A on nie będzie z tobą brał ślubu, on ze mną bierze ślub, on ciebie nie lubi.
Słuchaj, nie chcę, w ogóle nie będę z tobą rozmawiać. Wynoś się z mojego sklepu, możesz...
No dobra, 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 słuchaj, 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 G-Playka.
z- Zostaniesz wyrzucona ze szkoły, bo ci nie sprzedam książek i ten, i zeszytów też ci nie sprzedam, i plecaka też.
Ej, no dobra, czekaj, czekaj. Ej, ale słuchaj, możemy się umówić, ja ci oddam G-Playa, ale ty mi daj plecak.
A serio? Byś mi go oddała za plecak?
No, no jasne.
No, no dobra, słuchaj, no to który byś chciała? Ten y, purpurowy, taki jak wzięłaś sobie?
Tak, ten i ten neonowy, różowy jeszcze do tego.
A, różowy. Dobra, to dwa, ale więcej ci nie dam.
Ale głupia.
Jeszcze dodatkowo książki, słuchaj, trzymaj tutaj książki na cały semestr, ale obiecujesz, tak?
Tak, no oczywiście, że obiecuję, oczywiście. Tak jak zobaczysz G-Playka, to sobie go wtedy bierz, dobra?
Dobra, okej.
To ja sobie na razie tutaj wyjdę z tego sklepu i zamknę drzwi, papa.
Dobra, to pa.
<laughs> Ale ta G-Playka jest niepoważna. Ona myśli, że ja za jakiś plecak jej G-Playa oddam. No chyba baba zwariowała. Ale wiecie co, ja bym ją tam trochę sobie wzięła i popodglądała, co ona tam kombinuje. I ciekawe, jak ona się zachowuje w tej pracy. Ale kurczę, ciężko będzie tam... Ty!
Gplay, Gplay.
No co jest, to jest, idę na plażę się kąpać, o co chodzi?
Ej, ale czemu ty wychodziłeś z tamtego sklepu i to jeszcze na golasa?
Ja nie wychodziłem ze sklepu, ja tam na górze mam apartament, słuchaj, z góry wyskoczyłem.
Ty, Gplay, ale przecież my razem mieszkamy, to po co ci tam jakiś apartament?
No, no tam wiesz co, na chwilę tam spałem sobie i idę się teraz kąpać, słuchaj, idziesz ze mną?
No, bo słuchaj, jest pewien problem, bo ja się spóźniłam dzisiaj, muszę ci wszystko opowiedzieć. Spóźniłam się do szkoły i nie miałam plecaka, poszłam kupić plecak, a tam G-Playka i G-Playka mi dała dwa plecaki, ale powiedziała, że teraz z tobą musi być.
O kurde, i co, i ja teraz, czyli co ty, ej, ty mnie rzuciłaś, tak?
Nie, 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 jesteśmy razem, ale specjalnie ukradłam jej dwa plecaki i książki do tego.
Już nie jestem z tobą? Ja nie mogę, ty to jesteś suchar, a- ale w ogóle y, ona, wiesz co, to jest jej jedyny biznes, kurczę.
No ale co z tego?
Ty, kurczę, polki wielki, jaki rekin, on atakują mnie, weź mi pomóż, ratunku, ratunku, ja nie mogę.
Ja nie mogę. O, już pomagam, pomagam, ale rekin, ja nie mogę.
O, kurczę.
Musimy sobie dać radę z tym rekinem. O, ja nie mogę. Ty, Gplay, a w ogóle krabika tu dzisiaj spotkałam.
Uważaj, uważaj, uciekaj, słuchaj, uciekaj, uciekaj.
O nie, o nie, o nie, uciekam, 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 uciekam.
On cię zje, on cię zje, słuchaj, one są niebezpieczne. Ja nie mogę, z- zaraz mnie załatwią, dwa serduszka, ratunku, ratunku.
O nie, o nie, o nie, Gplay, Gplay, Gplay.
O, o, o nie.
Nie, Gplay, Gplay, co się z tobą stało? Ja nie mogę. Wszystko tutaj jest. Gplay, Gplay, o nie, o nie, on mnie też uderzył, o nie. Nie, no co tu chodzi?
Kurczę, ja nie mogę, widziałaś? Mówiłem, że to jest niebezpieczna, kurczę, zabawa. Macie wy, tu, kurczę, tam moje pieniążki są, ja już wam dam. Muszę je odzyskać, dobra, szybko, kurczę, ała, ała, ratunku.
Uważaj, uważaj, Gplay, uważaj, uważaj.
Ja nie mogę, ja zwiewam, ja zwiewam.
Ej, słuchaj, Gplay, chodź idziemy tam do tej G-Playki do sklepu, co? Pójdziemy ją tam kiedyś odwiedzić?
E, Ale, a, a po co, słuchaj, po co ja mam tam iść?
O nie. No bo żeby myślała, że ona z tobą chodzi, a tak naprawdę to jej powiesz, że nie, że z nią nie będziesz. I wtedy już na pewno będzie wiedziała.
A no dobra.
A ja będę was obserwowała przez szybę, co ty na to? Ale się ubierz, nie idź do niej tak na golasa.
D- Dobra, dobra, no to słuchaj, już się ubieram, tylko nie podglądaj, odwróć się.
Dobra, nie podglądam, nie podglądam, nie podglądam, nie podglądam.
Dobra. Ju- Już, już się, słuchaj, przebieram.
Ha! <laughs> O, już się... Dobra, to dawaj. I pójdziemy. Ej, ale ja mam tak mało serduszek, ty tu mnie wiesz co. Pójdziemy i będziemy obserwować. Czy ja będę obserwować, a ty masz jej powiedzieć: G-Playka, nigdy w życiu z tobą nie będę, dobra? Możemy się tak umówić?
No dobra. No dobra, niech ci będzie, słuchaj, ale nie wiem, co ty kombinujesz i twoje jakieś ty...
I po, ej, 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 słuchaj, i powiedz jej jeszcze, powiedz jej jeszcze, że ze mną ślub bierzesz, dobra? To już całkiem da spokój nam.
No dobra, ale w ogóle ja nie kumam, to są jakieś dziwne gierki. Dobra, to poczekaj, ja idę z nią porozmawiać, poczekaj tu chwilkę i...
Dobra, to ja poczekam tu chwilę i za chwilę przyjdę. To weź tak głośno krzyknij, to ja wtedy przyjdę, dobra?
Dobra, dobra, spokojnie.
Ej, ale wymyśliłam fajną sprawkę, jak się cieszę. W końcu ona da nam święty spokój. Dobra, to słuchajcie, to ja teraz idę zobaczyć, czy on jej to powie. On musi jej to powiedzieć, bo on jest tylko mój. Szybko, szybko. Raz, dwa, raz, dwa, ale teraz będzie numer, jak ja na to długo czekam. O, stoją, stoją tutaj, widzę ich.
Dobra, Gplayka, więc słuchaj, y, mam pewną sprawę, bo rozmawiałem teraz normalnie z Lumi i, i słuchaj, no ja z nią teraz będę niedługo brał ślub i w ogóle.
Widzę. Jest! Ale super!
Jak, jak to ja z tobą? Ja z tobą? Nie, no ja z tobą nie będę, ona nic takiego nie mówiła, że ze mną zrywa czy coś, słuchaj. Gplayka, nie no przestań, zaraz cię po, zakopię pod ziemię, ej, ja uciekam, ja zwiewam. O nie.
Ale super, ale Ekstra.
Kurczę.
Ty, GPlay, patrz, kto tu stoi, patrz.
Zwiewamy, zwiewamy, słuchaj, o to jest, są jej ochroniarze, ona wezwała ochroniarzy, słuchaj, bo w ogóle bardzo się zdenerwowała, wiesz, zaczęła tam krzyczeć na mnie.
O nie, o nie, o nie, o nie, nie, nie. Wiem, jak ja się cieszę, jak ja się po prostu cieszę, że jesteś ze mną i to powiedziałeś, teraz będziesz tylko mój G-Playku. Musimy teraz wracać do domu, ale jak my przepłyniemy, jak to tylu rekinów jest, co?
No je...
Może pójdziemy na tą łódkę?
Kurczę, nie wiem, wie- słuchaj, y, ja bym w ogóle, no, no dobra, to dawaj, wskakuj i szybko, szybko wskakuj za mną i jedziemy, jedziemy, szybko, uciekamy, żeby nam tylko łódki nie zniszczyły, żeby tylko nam łódki nie zniszczyły.
Dobra. No, dawaj. O nie, o nie.
Dobra, o złoto, złoto jeszcze w swoje wziąłem na szczęście.
Żeby wszystko było dobrze.
Dobra, uciekliśmy, ale całe szczęście.
O, ale nam się uda. Ale jestem taka szczęśliwa, że jej to powiedziałeś, jak normalnie nie wiem co. Ja, ale teraz możemy sobie iść na plażę, czy ja muszę znowu wracać do tej szkoły, żeby się uczyć?
Słuchaj, ty najlepiej, żebyś już podręczniki tam, wiesz co, przerabiała i się przygotowywała do już- jutrzejszej szkoły, także leć już do domku, do swojego pokoiku i bierz się do nauki, ja sobie tutaj odpocznę trochę.
Dobra, to ty sobie, GPlay, odpoczywaj, ja szybko polecę tylko do swojego pokoiku. Muszę się trochę pouczyć, ale w sumie to nawet nie wiem czego. Ale to wiecie, słuchajcie, to ja będę szła się uczyć, a wy piszcie w komentarzach, czy wam się filmik podobał i pamiętajcie, subika z dzwoneczkiem zostawiajcie, a już niedługo będzie kolejny mega filmik. Pa, pa!